Jeżeli BMW M3 jest dla Was za słabe, niemiecki producent proponuje ekstremalną odmianę M3 CS. Wzmocniony silnik generuje 550 koni mechanicznych i 650 Nm momentu obrotowego. W tym modelu wszystko podporządkowane jest osiągom. Napęd na cztery koła, ośmiobiegowy automat, regulowane zawieszenie, ceramiczne hamulce. BMW M3 CS powstanie w limitowanej serii, dostępnej głównie na rynkach USA, Niemiec, Wielkiej Brytanii i Japonii. W związku ze zmieniającymi się 1 kwietnia przepisami dotyczącymi wymagań technicznych odbiorników radiowych DAB+ w samochodach, Mazda planuje zakończenie sprzedaży w Europie modeli 2, 6 oraz MX-5. Następców dla Mazdy 2 oraz Mazdy 6 nie przewidziano. Mazda MX-5 powinna powrócić na początku 2024 roku. Tegoroczne nowości Mazdy to CX-60 z 3-litrowym dieslem, a także flagowy SUV CX-80 oraz zmodernizowana Mazda CX-5. Alpine A110R to coś więcej niż kolejna wersja sportowego auta. To kwintesencja motosportowego dorobku francuskiej marki. Specjaliści Alpine zredukowali masę modelu A110R o 34 kg, dokładając m.in. maskę oraz tylną klapę wykonane z włókna węglowego. Podniesiono moc silnika do 300 koni mechanicznych, obniżono regulowane zawieszenie, a wszystko to poskutkowało znakomitymi osiągami i trakcją. Bez dwóch zdań, naturalnym środowiskiem dla Alpine A110R jest tor wyścigowy. Co pewien czas w mediach powraca temat wprowadzenia ograniczenia prędkości na niemieckich autostradach. Wiele wskazuje na to, że ostatecznie nasi zachodni sąsiedzi nie zdecydują się na takie zmiany. W jednym z ostatnich wywiadów niemiecki minister transportu Volker Wissing stwierdził, że kwestia prędkości maksymalnej na autostradzie jest osobistą sprawą odpowiedzialności konkretnego obywatela, więc rząd nie powinien w to ingerować. W jego ocenie nie ma w ogóle konieczności wprowadzenia takich ograniczeń, w związku z tym, że bardzo szybko upowszechniają się samochody elektryczne, a wiadomo, że im więcej elektryków, tym kierowcy po prostu będą jeździć wolniej, chcąc oszczędzić energię. Czas wzrostów polskiego karawaningu z lat 2020-2021 mamy już za sobą, a dzisiaj wydaje się, że branża wchodzi w okres spadków lub przynajmniej stagnacji. Ubiegłoroczna sprzedaż nowych kamperów nad Wisłą była niższa w porównaniu do roku 2021 o prawie 17%. Zdecydowanie lepsze wyniki zanotowano w segmencie przyczep kempingowych, których nasi rodacy kupili o 2% więcej. Spadł również import używanych kamperów i przyczep kempingowych.
Sébastien Ogier i Vincent Landais wygrali Rajd Monte Carlo, pierwszą rundę tegorocznych rajdowych Mistrzostw Świata. Zawody w Alpach Nadmorskich Sébastien Ogier zapisał na swoje konto już po raz dziewiąty. Drugi w tej klasyfikacji jest jego rodak, Sébastien Loeb, który w księstwie Monako zwyciężył ośmiokrotnie, w tym również w zeszłym roku. Na drugim miejscu w Monte Carlo finiszowali aktualni mistrzowie świata Finowie Kalle Rovanperä i Jonne Halttunen. Trzecią pozycję wywalczyli Belgowie Thierry Neuville oraz Martin Wydaeghe. Drugą rundę stanowić będzie zimowy rajd Szwecji.